Halo, halo, hej, cześć, witajcie, z tej strony Everiles i witajcie w kolejnym odcinku z naszej e, serii. Oczywiście powrót na właściwe tory. E, w poprzednich dwóch, e, w poprzednim oczywiście odcinku e, widzieliśmy dwie rundy kwalifikacyjne do Ligi Europy. Dzisiaj gramy z Rosenborgiem. E, kolejny tak naprawdę mecz. E, I wychodzimy oto w takim składzie: Bednarek, Stronati, Rogne, Szatka, e, na bokach obrony Krawec z Czerwińskim, w środku pomocy Tiba Modern, na skrzydłach e, Puchacz Kamiński i na napadzie Ishak. Czemu? No niestety, jak wiecie, z Göteborgiem Kamiński odniósł kontuzję, jeszcze mniej więcej trzy tygodnie będzie nam się leczył. Czekam też na Bohdana Budko, na Browna, Klubsia w sumie też nie wystawiam zbyt często, ale będę musiał zacząć wystawiać. Um, w sumie mogę go nawet tutaj za, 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 hmm, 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 kogo? Za Peszkę. Za Peszkę go tutaj dam. I wtedy Ramirez na lewą. Okej, dobra. To wygląda dobrze. Eee, Stimunec, nie. Tutaj dźwigała. No i tak mogę lecieć. Tak jest. Przechodzimy do meczu. Eee, tak, informacje dotyczące rywali, tak. No tutaj wiem, że e, nie znacie z mentalności zespołu, ale tylko Sykora się źle czuje z e, poleceniami źle, więc to jest na pewno na plus. Em, I jedyne, co wam e, chciałbym odradzić, to to e, do it, ok. To aby nie dostosowywać e, oczywiście poleceń pod e, typowo pod zawodników, tylko jak patrzycie na przykład e, jest mało piłkarska, ok, ufam mu, e, Antoni Prałat e, jest jednym z większych talentów, tak. E, o czym ja to mówiłem? A, żeby nie dawać właśnie in, instrukcji pod, pod piłkarzy, tak? Że na przykład ktoś ma często atakuje z piłką, to coś takiego, no to nie dawajmy mu, żeby więcej dryblował i tak dalej, i tak dalej, bo jeśli nie ma atrybutu dribbling tak naprawdę powyżej trzynaście, czternaście, piętnaście, w wyższych ligach to nawet szesnaście, siedemnaście, to nie powinniście mu oddawać i teraz tracimy gola. Christopher Zachiarsen. Fantastycznym strzałem, niestety był mały wylewik w naszej obronie tutaj, zaraz zobaczymy. Tutaj Cejdę, którego chce sprowadzić, pięknie chciał podać. Tutaj nasza obrona zadziałała, ale tutaj już nie. I Zachiarsen, piękny gol na jeden zero. Teraz to my musimy odrabiać straty. Więc e, zażądaj więcej od naszych piłkarzy. Trzeba. I liczymy na to, że wyprowadzą nas z tej depresji, w którą wpadnęliśmy troszeczkę. Ishak, Krawec już lewą stroną biegnie nam nasz lewy wysunięty obrońca. Krawec, podanie Moder na głowę było blisko. Cóż, nie mam pojęcia, czy nam się uda. Rognę już z żółtkiem. To na pewno dobrze nie wróży. E, X G mamy też mniejsze od rywali, no to co wiadomo, oni mieli jeden celny strzał, no i akurat im wpadło. E, typowy bot w F M-ie. E, Hofs, Holse, ale Stronati wybija. Teraz Osen. Kamiński tam próbuje go dopaść, ale niestety nie Hedenstadt, ale to będzie nasza piłka. Stronati na lewo. Tutaj jest Puchacz, Krawec, Isak, Moder, Tiba, ale bardzo złe podanie, Holse przejmuje i Zakiarsen, Zakiarsen, Rejtan, Skjelbred oddaje do Rejtana, Osen, Holse na, od, na prawej stronie. Skjelbred strzela, ale na szczęście zablokowany ten strzał i nie rozumiem Isaka, czemu on w ogóle o, to, o tą piłkę nie walczył. Po prostu dobiegłby. Nie no, ja cały czas muszę żądać więcej od naszych zawodników, bo to nienormalne, że nawet nie mieliśmy celnego strzału. Jeszcze Bednarek. Tutaj prawa strona jest wolna, ale wybiera lewą. Puchacz, Tiba do Kraweca. Mamy sytuację, może... Puchacz, fenomenalne podanie, Puchacz, ależ tam było blisko. Czemu to nie mogło wpaść? Kurczę, niecelny strzał, niestety. X G nam się zwiększyło, więc może to prawdopodobieństwo gola niedługo będzie na naszą korzyść. Moder, wycofanie do Szatki, Szatka prawą stroną, tutaj Ishak chciał dojść, ale niestety nie doszedł, ale nadal mamy piłkę. Szatka jeszcze raz do Ishaka, tym razem Ishak pięknie pokonuje obrońcę, podaje do Puchacza. Ten chciał mu zwrócić piłkę, dwa strzały, ale niestety obydwa w obrońców. Nadal mamy piłkę, Szatka. Czerwiński, podanie za obrońców, niestety nieudane, ale nadal przy piłce Tiba, teraz Puchacz, Hedenstadt broni, Czerwiński zgarnia, Moder, tutaj do Ishaka chciał, ale niestety za mocne podanie i Hansen broni tą piłkę. Teraz wykop, czy pójdą za ciosem, Sejde, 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 na szczęście w obrońcę.
I nadal nie straciliśmy drugiej bramki. Chciałbym odrobić te straty. Tylko nie mam pojęcia jak. Moder dobrze utrzymał się przy piłce. Kamiński. Kamiński, dobry dribbling. Kamiński, Kamiński! Hansen broni. Puchacz, jeszcze mamy tą piłkę, jeszcze można tutaj powalczyć. Ale niestety bardzo złe dośrodkowanie i nawet nie mamy rzutów z autu. No i tak kończymy pierwszą połowę. No, <laughs> jakby powiedzieć, Rosenborg na razie nas rozjechał tym jednym strzałem. Eee, jestem niezadowolony totalnie. Obrońcy, jestem zły. Nie lubię waszej gry. Przynajmniej teraz, w tym meczu. Akurat teraz musieliście. Wow, Rejtan. Nie mam pojęcia, co mogło się stać. Czy aż tak Marchwiński był ważny? Sejde, Tiba przejmuje, nawet stojąc przejmuje piłki. Eee, Tiba, o nie, Wasyl Krawec. Tymoteusz Puchacz schodzi. No to to jest szansa dla Jana Sykory, który w ostatnim meczu ligowym zdobył bramkę. No. Czy ktoś jest na tyle zmęczony? Nie. Pokaż palcem. Nie powinno się tak, ale ja jestem sobą. Ehm, cóż, e, musimy naprawdę coś pomyśleć nad tym, aby strzelić gola. Tylko nie mam pojęcia, co byśmy mogli tutaj wykombinować. Przełączenie się na wyższą mentalność by mogło nas jeszcze poskładać, bo jedna kontra i nas nie ma. Moder, Isak, niestety nie doszło to na głowę Isaka. Piłka jest na naszej połowie. Rogne podaje do Bednarka, ten do Puchacza. Jesteśmy na lewej stronie boiska. Niepotrzebne, niepotrzebne wybicie Stronati. Naprawdę, nie byłeś naciskany przez nikogo. A to nie było podanie do kogoś, to było do, do, do wiatru to podanie. Hedenstadt, Osen. Hedenstadt. No to ja, jeśli nie wybijemy, to jest gol. Zakiarsen. Islamowicz. Sejde. Na szczęście jeszcze jest Bednarek. Wow. Naprawdę nic nie można zrobić yy, z akcji im. Bo albo nasi śpią, albo nie mam pojęcia, co się dzieje. No popatrzcie, Hedenstadt. Na szczęście blokujemy i mają tylko rzut roż-, rożny, ale ten rożny może być dla nas naprawdę trudny. Islamowicz, na szczęście wybijamy tą piłkę. Szatka wybija głową. Reginiussen, Zakiarsen, Model, Moder z poświęceniem i mamy piłkę przez dwie sekundy. Eee, no, tak wygląda nasza gra.
Zakiarsen, Sejde, pięk, piękna piłka, Islamowicz dwa zero. Nie ma nas w, już w europejskich pucharach. Teraz nie ma co, co stać, bardzo ofensywna. Um, mhm. Zabieram jednego pomocnika, przechodzimy na naprawdę ultra ofensywne granie. Tutaj oczywiście w pomocy zostanie Moder, ale wejdzie Kaczarawa. Zrobimy takie zmiany. Ciekawi mnie, czy coś one dadzą. Eee, no i mi się wydaje, że jeszcze możemy Daniego Ramireza, za słabo spisującego się oczywiście w tym meczu ee, Kamińskiego. Confirm sub. Mamy dwadzieścia pięć minut, praktycznie pięć, tak dwadzieścia pięć, na zrobienie czegoś z niczego. To jest niemożliwe. Krytykujmy ich jeszcze. Czatka, Konrad, Konradsen, Zachiarsen. Praktycznie trzy zero. Na szczęście nie wpadło. No widzicie, w jakim jestem humorze teraz. Ładne mecze rozgrywaliśmy, ale nagle coś się podziało, że nie było mnie słychać. Nie gramy dobrze w ogóle. Druga połowa też jakaś taka smutna w naszym wykonaniu, bez polotu, jakiego mieliśmy na przykład z e, Dynamo e, Tbilisi, nie, Dynamo Batumi, przepraszam. Wiem, że to inna klasa zawodnika, ale no jednak pięć zero mogło się podobać. Tutaj Sykora, Tiba, no wyjdźmy z jakimś atakiem w końcu. Tronati, Kaczarawa. Nic, wszystko przejmują. Sejde, Sejde. No nawet ślizg nie jest udany. Sejde trzy zero. Bednarek jeszcze to broni. Nic nie zrobimy. Nic nie zrobimy niestety. To jest przegrany mecz. Nie ma nas w pucharach. Ramirez, no czemu nie biegniesz do tej piłki, Kaczarawa? Islamowicz nas pogrążył. Rosenborg. Hovland. trzy zero. Niestety blamaż, blamaż Lecha Poznań na stadionie w Rosenborg. Współczynnik X G no, jest notowany na zero przecinek siedemdziesiąt pięć. A tymczasem strzelają nam trzy gole. Niesamowite. Ramirez, Ausen, Rejtan, Tiba przejmuje. Czy wyjdziemy chociaż z golem honorowym tutaj? Ramirez, Ramirez. Ishak! Tak jest, gol honorowy.
Mamy trzy jeden, chociaż wychodzimy z twarzą z tego meczu. Puchacz Rogne! Na szczęście Hansen broni. Na szczęście oczywiście Rosenborga. A my tymczasem przegrywamy mecz trzy do jednego. Isak z golem. Niestety nasz zespół tragicznie się ee, spisał. Chcę was widzieć jutro na treningu. Oczywiście. Um, bo to niestety jest blamaż drużyny polskiej e, z norweską. No niestety. Co ja mam e, poradzić, e, kiedy nie da się grać? Ja chciałem jeszcze wam kolejną rundę kwalifikacyjną pokazać, a tymczasem mamy osiemnaście minut odcinka e, i w następnym odcinku e, będziemy koncentrować się na lidze. E, zagramy mecz z Legią i z Lechią e, już w listopadzie, więc troszeczkę przeminiemy, e, a ja wam teraz na koniec pokażę, co się działo e, po meczu z Göteborgiem. No to właśnie wygraliśmy trzy zero z Wartą Poznań, gdzie Sykora, Kaczarawa i Puchacz zdobywali nam bramki. Na razie w Ekstraklasie mamy komplet punktów, dwanaście, siedem bramek różnicy oczywiście. I co mogę powiedzieć? No, dziękuję wam za oglądanie e, niestety tego smutnego odcinka, bo wypadamy tak naprawdę z europejskich pucharów. E, niestety, no, to, to, ta, takie życie, tak, tak się mówi. E, siedem bramek zdobytych, zero straconych, e, pięć, siedem żółtych kartek, zero czerwonych. Cóż, dzięki za obejrzenie. Cześć. No i na razie.